Praktycznie cały tydzień próbowaliśmy łowić z pontonu, z łódki, z brzegu, z helikoptera, czołgu amfibii i nie wiem czego jeszcze i niestety nie udało się złowić wymiarowego szczupaka, mimo tego, że bardzo, bardzo, bardzo mocno próbowałem. Dopiero w przedwczoraj, w ostatni dzień tak naprawdę tego całego maratonu, yy, udało mi się wyskoczyć jeszcze raz na ponton z, z Damianem. I Damian złowił jedną rybkę, która miała pięćdziesiąt parę, nie wiem, chyba jej nie zmierzyliśmy, miała pięćdziesiąt parę centymetrów yy, i mi pod koniec wędkowania spadła jedna rybka podobnych rozmiarów w połowie drogi do pontonu.
Siema, siema, jak tam? Tu smyczka, będziemy pieska prowadzić zaraz. O, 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 o. Dobra, i teraz możesz śmiało ją wypchnąć. Ja już sobie tutaj przyciągnę, nie? Chodź, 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 chodź.
Tylko żebyś silnikiem nie zarył.
Nie, silnik jest podniesiony, wiesz? No. Jak nastawienie, co dzisiaj łowimy?
Wszystko!
Wszystko. Możemy łowić i wszystko, no. Dobra, wyjeżdżam, wyjeżdżam z wody i pakujemy się na łódkę, już nie będziemy czasu tracić. Dzisiaj jesteśmy nad troszeczkę większą wodą i w końcu łowimy z łódki. Już nie mogłem się doczekać, powiem wam szczerze, że bardzo już mnie aż nosiło momentami, no nie cierpię łowić z brzegu. Fajnie jest się od czasu do czasu przejść, ale też co za dużo, to niezdrowo. Na samym początku, jeszcze zanim zaczniemy łowienie, chciałbym zrobić coś bardzo ważnego. Pod ostatnim filmem pisaliście mi coś takiego, a więc... A więc zostawcie suba, zostawcie lajka, a my zaczynamy łowienie. Trzymajcie się. Trzymasz się?
Tak.
I remember getting too drunk with my best friends. I remember getting fucked up with my girlfriends. I remember drinking all nights on the weekends. I remember wishing this night wouldn't ever end. I remember teaching her to mini, but from behind, that's what's up.
First date, getting drunk. Second date, I fell in love. I can never get enough. Life can get a little tough. When it gets a little rough, you look back at the good stuff. Sipping on some whiskey with a girl who's feeling frisky, and my world is spinning tipsy, man. This alcohol just hit me, baby. Are you coming with me? Take a shot and let's get busy. Got the whole damn night, let's do something hella risky. I just wanna make a memory. She don't wanna ever leave, wanna leave a legacy. We're sipping on a
No, panie, jak okoń to duży. Jeśli to jest okoń, to jest duży. O, ładny. Bierzemy już podbieraczek. O Jezus. Wszystko poza podbieraczkiem. Jest. No trzydziestaczek, nie? No gratuluję, Damian, no.
Dzięki ślicznie.
Myślę, że około trzydziestu okonek, już taki przyjemny.
Też tak myślę i to jest pierwszy okoń mój złapany taki duży na okonióweczkę.
A, bo to pierwszy, pier... A, okoniówkę kupiłeś, zawsze szczupaki łowiłeś?
Okoniówkę, tak jest. Chciałem zobaczyć, jak to się łowi.
A tu okonek. O, pięknie. Mordeczki. Ostatnio udało się złowić tylko jednego okonia. Dzisiaj zmusiłem się i wstałem, co robię niezmiernie rzadko, bo jeszcze jest ranek. Mm, I jedziemy, jedziemy na, na, na miejski akwen z pontonem. Z przodu przede mną jedzie, jedzie Damian maździnką. Wrzuciliśmy ponton na dach. Nad akwen mamy z tego miejsca jakieś pięć sześć kilometrów, więc zaraz będziemy na miejscu. Słoneczko dopiero wstaje, więc zaraz rzucimy sobie ponton i, i zaczniemy łowienie. Mam nadzieję, że ten dzień będzie w końcu tym szczęśliwym. A już nie mogę się doczekać. Powiem wam, że jak człowiek przez kilka dni nie złowił normalnej ryby, to aż po prostu nosi. Ja kładę się spać i, i, i mam sny o jakichś dziwnych, dziwnych szczupakach, dziewięćdziesiątkach. Więc myślę, że wypadałoby w końcu w końcu zamknąć ten rozdział i, i złowić dzisiaj normalną rybkę. Powiem wam, że tutaj z pontonu jeszcze nie łowiłem, zawsze szeroko omijałem ten akwen, ale może to będzie i dobry strzał. Zobaczymy. Taka pogoda znowu dzisiaj dziwna. Kurczę, jak jestem w pracy, to zawsze jest taka pogoda szczupakowa, a, a jak mam wolne albo mam do roboty na późniejszą godzinę, to jest pogoda taka piękna, że można, można się wykąpać nad jeziorem. Kurde, kurwa, no. My już nad wodą. Szybkie rozpoznanie. I powiem wam, że jest dość tłoczno. Jak na taki malutki zbiorniczek. Będzie trzeba się troszkę, troszkę cisnąć.
Ty, wysunął się trochę.
Wiem, widziałem już jak jechałeś, że, że, że go podwiewało tak trochę.
Po ty, ale po tych dziurach
No, no. Dobra, tyle to tam.
Grunt, że nikogo nie zabiliśmy, nie? <laughs>
The things we keep inside, I know I'll be alright, I'll fight with will and time. Yeah, I won't lose my Wake up and every day told me a promise that I would make it one day as an artist. Music's the only thing keeping me honest. I know that I want it, I'm hoping I got it. Addicted to all this remotely melodic. See how some people become alcoholics. Addiction is real, but mine isn't as toxic. Although sometimes I feel a little psychotic, I know.
To jest idealna woda pod łowienie jerkami. Założę sobie mojego weterana, na którego już złowiłem tyle ryb. Jest to Westin Slim Suspending trzydzieści dwa gramy, czyli w sumie jeden, jeden z lżejszych jerków, jakie używam, ale bardzo przyjemny i, i dał sporą, sporą ilość rybek. Tam żywcowa ekipa siedzi. Trzy łódki, cztery w zasadzie. Nieźle.
I yeah. Some days are my worst days, but every day is a work day. I fell in love with the wordplay. If it's a dream, then you're never really working. And now the tides are turning, and as I keep on learning, I only do what's worth it. Don't waste my time cause I earned it. Never got rid of the thirst, so much it hurts. Listen to my words, everyone's the worst. That's why I'm immersed in my own universe. And I know it's a curse, probably put me in a hearse, but I still write a verse. Maybe time will reverse if I put in the work while everything hurts. Take a chance, make a plan, you can do it, yes you can. Take a stand in your land and command of your brand, uh. The things we keep inside, I know I'll be alright, I'll fight with
Nareszcie jest ryba, Damianowi udało się zapiąć szczupaczka. Eee, petarda jest. Szczupaczek, daj go podbiorę.
Tak.
O. A, jest rybka. No, pięćdziesiątaczek, nie? Trzymasz?
Czekaj.
Na kanibala od Mariusza.
Oczywiście.
O, pozdrawiamy Mariusza.
Siema Mario, dzięki.
<laughs> Fajnie, taki pięćdziesiątaczek, nie?
No.
Męczymy, męczymy, ale no nie chcą te ryby współpracować dzisiaj z nami, no. Nie mamy miareczki, no ale pięćdziesiąt ma na pewno, nie? pięćdziesiąt ma na...
Siema ziom.
O, pięknie.
Nie zabijaj swojej pasji.
Otóż to. Gratuluję.
Dzięki.
And let's be honest, life's a competition. So if I'm going to play, then I'm gonna play to win it. I refuse to sit and rot at a desk all day unless I have a passion I'm working towards, okay? I'd rather be dead on the outside than inside. A bullet to the head than twenty-five to life in a
Niestety mój pontonik to już troszkę weteran. Gdzieś ma pod spodem jakieś tam lekkie przecięcie, przetarcie. No i tam raz na półtorej godzinki, na godzinkę trzeba po prostu wybrać troszkę wody. O, cały klimat wędkarstwa. Jestem strasznie przemarznięty, ponieważ dzisiaj cały dzień była temperatura minusowa. Yy, ale mogę wam powiedzieć, że rybki brały, złowiliśmy bardzo dużo ryb. Yy, możecie, będziecie mogli to zobaczyć w następnym filmie. Yy, zresztą widzicie, mam przemarznięte policzki, całe czerwone, takie puciate. Yy, no po prostu było dzisiaj zimno, jeszcze nie zdążyłem się ogrzać, a tymczasem idę sobie zrobić ciepłą herbatkę. Yy, Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału, kliknijcie tam na dole i oczywiście do zobaczyska, do następnego filmu. Trzymajcie się.
Cause what you got to lose?